Ten człowiek miał wszystko, stan konta na plusie. Auta klasy A w garażu miał ze dwa na luzie. Praca wymarzona i wypłata godna. Żona bardzo piękna i stylowo modna. Interesy norma, kręciły się bogato. Co roku ze swą damą spędzał wakacyjne lato. Urlopy, ciepłe kraje, Hiszpania, Hawaje. Bez stresu życie ziomek gruby kwit wydaje. Wiesz, hajs rzecz nabyta, on nie mnożył na przypale. Stawiał na legale, miał warunki doskonałe. Kontrakty, umowy, zlecenia nagrane. Nosił łeb na karku, wszystko pięknie obcykane. Życie wymarzone, droga usłana różami. Miłość, hajs i zdrowie śmigał ponad problemami. Człowiek miał zasady, one kierowały w życiu. Choć czasem nie wiesz, kiedy zło przyczai się w ukryciu. Nigdy nie ufaj od razu, a ostrożny bądź zawsze. Życie pata figle i świeczka w momencie gaśnie. Skończy się miłość, kończą się przyjaźnie. W jednej chwili stracić możesz to, co dla ciebie jest ważne. Nigdy nie ufaj od razu, a ostrożny bądź zawsze. Życie pata figle i świeczka w momencie gaśnie. Skończy się miłość, kończą się przyjaźnie. W jednej chwili stracić możesz to, co dla ciebie jest ważne.
Wszystko było pięknie, życie usłane różami. Hajs był pomnażany przez człowieka z zasadami. Wszystko jak w zegarku, nie ma żeby ktoś nawalił. Życiowy biznes płynął na fali. Jeszcze parę lat wstecz, patrząc w oddali, miał przyjaciela, co od zera zaczynali. Braterska krew, dzięki której radę dali. Teraz są na szczycie, plan był dobrze wykonany. Na siebie mogli liczyć i sobie ufali. Nasz koleżka nieświadomy, że mógł ziomek go przewalić. Ale władca mydli bani, za plecami hajs strugany. Został wyjebany, zerwał przyjaźni kajdany. Ten plan był utajniany przez cwaniaka w garniturze. W jego głowie doszło do poważnych zaburzeń. Zapomniał o zasadach, swoich się nie bali. Karma tu powróci, ale w podwójnej skali.
Nigdy nie ufaj od razu, a ostrożny bądź zawsze. Życie pata figle i świeczka w momencie gaśnie. Skończy się miłość, kończą się przyjaźnie. W jednej chwili stracić możesz to, co dla ciebie jest ważne. Nigdy nie ufaj od razu, a ostrożny bądź zawsze. Życie pata figle i świeczka w momencie gaśnie. Skończy się miłość, kończą się przyjaźnie. W jednej chwili stracić możesz to, co dla ciebie jest ważne.
Coraz dłużej siedzi w biurze, nie ma czasu już dla żony. Łeb urojony, pracocholik bez kontroli. A wybrance się pierdoli, chce pragnienie zaspokoić. Łapie za telefon, do przyjaciela dzwoni.
Krótki bajer i nawika, męża nie ma, przyjdź na drinka. Wrzuca na dupę spódniczkę, a na usta leci szminka. Niegrzeczna dziewczynka, niewierny przyjaciel. Ostro się pierdolą, u typa na kwadracie.
Ta, tyle w temacie przyjaźni i miłości. Wracając do firmy wyszły pewne niezgodności. Faktury z przeszłości, nagły wybuch złości. Wraca do mieszkania, gdzie miało nie być gości.
Otwierając drzwi, słyszy jęki namiętności. Gniew bezlitosny, wjazd do sypialni prosty. Zabił z nienawiści, zrobił to z zazdrości. Przez bliskich skazany, grzeje kojo w samotności. Nigdy nie ufaj od razu, a ostrożny bądź zawsze.
Życie płata figle i świeczka w momencie gaśnie. Skończy się miłość, kończą się przyjaźnie. W jednej chwili stracić możesz to, co dla ciebie jest ważne. Nigdy nie ufaj od razu, a ostrożny bądź zawsze. Życie płata figle i świeczka w momencie gaśnie. Skończy się miłość, kończą się przyjaźnie. W jednej chwili stracić możesz to, co dla ciebie jest ważne.